Witajcie, tutaj S K K F i dzisiaj wyczaiłem na Steamie kolejną niesamowitą epicką grę, a skoro jest epicka, to któż mógłby ją kupić jak nie ja. Także, jeszcze w to nie grałem, włączam to pierwszy raz, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale gra nazywa się Super Meat Boy, czyli jesteśmy kawałem mięsa i fabuła jest taka, że to co widzicie teraz różowego to jest moja dziewczyna, a po prawej jest doktor Pud. Doktor Pud nienawidzi mnie i zawinął mi moją dziewczynę i musimy teraz ją odzyskać. The Forest, las. <laughs> To był dźwięk z tego z dramatycznego chomika. Okej, <laughs> wszędzie jak widzę zostawiam krew. Oho, dobra, mogę się odbijać od ścian. Grałem kiedyś w coś bardzo podobnego. Także myślę, że jak już opanuję tutaj... Haha, fuck. <laughs> Sposoby sterowania to będzie naprawdę kawał niezłej rozrywki. Jakiś króliczek umarł, znaczy nie umarł, tylko uciekł. No daj mi, co ja mam tutaj zrobić? Już mi się raz udało wskoczyć, ale... Dobra, spójrzmy u górę. Spacja równa się podskok. Aha, jak trzymam, to chyba się od... A, jak trzymam, to się odbija wyżej. O nie, doktor Pud znowu zawinął moją dziewczynę. Niedobry. Mm, mogę się... Aha, dobra, kapuję. Mogę się odbijać od ścian. Już czuję, że to jest boskie. Naprawdę. W pierwszych dwóch levelach jestem w stanie stwierdzić, że już jestem od tego uzależniony. Nie chcę oglądać replaya, chcę nakurwiać dalej. Mm, zniknęła mi moja wskazówka. Aha, brawo ja. Kurczę, gdzie jest moja wskazówka? Ja nie pamiętam, co ja miałem zrobić. Już sam dźwięk jest niesamowity, jak ten glut się odbija od tych ścian. Um, wskazówka? O, switch character. Aha, teraz nie mogę zmienić. Help. Um, dobra, <laughs> nic z tego. Nikt mi nie pomoże. E, także muszę tutaj sam dojść do tego, co powinienem zrobić. Być może mogę tam doskoczyć, ale jak widzę, tak mi się nie uda. Czy uda mi się skoczyć tam do tych, tych ostrzy?
Hmm, co ja powinienem zrobić? Mogę się odbijać tylko od powierzchni. Dobra, co ja tutaj trochę pomyślę i to trochę przyspieszę. Jak wymyślę, to powrócimy. Okej, więc wychodzi na to, że ominąłem bardzo ważną informację. Jak się wciska shifta i spację... A, jak wciskamy shifta, to po prostu biegniemy, no to przecież oczywiste, tak samo jak w Mario. Dobra, <laughs> zajęło mi to trochę odkrycie tego, ale po prostu w końcu wróciłem i sobie to obejrzałem. Także spoko, gramy dalej, nie jest źle. Tutaj coś niesamowitego znalazłem po prawej. Czym jesteś? Nie wiem, ale fajnie cię mieć. Dobra, jest moja ukochana. I doktor Put znowu mnie ukradł. Wstrętny. Dobra, jedziemy dalej. Ta gra kosztowała trzydzieści złotych w przeliczeniu. Już czuję, że będę, że będzie warto. Od czasu do czasu będę nagrywał takie właśnie... Co? <laughs> Co? The fuck? Co się właśnie stało? O Boże. <laughs> Co za bzdura. Dobra. Um... Um? Aha, dobra. Okej, tutaj jest... jest Nost... A, fuck! Nostalgia, czyli powrót do N E S-a. Chyba, przynajmniej, tak mi się wydaje. Och nie, ostatnie życie. <laughs> Sorry, że lamię, ale muszę się przyzwyczaić jeszcze do fizyki, jaka jest w tej grze. Aha, czy tutaj mogę wrócić? Okej, spoko. No to nic w takim razie nie stracimy. Świetnie. Wspinam się na górę. Idzie mi to chyba całkiem ładnie. Hopsa. I znaleźliśmy moją piękną... Co ty robisz, chamie? Zbił moją dziunię. Niedobrze. Naprawdę bardzo niedobrze.
Haha, doskonale. Wielkie ostrza nic mi nie mogą zrobić, uciekam przed nimi jak... Oho, teraz już będzie już nie tak prosto. Nie mogę tutaj za mocno wcisnąć spacji, bo się nadzieję na ostrza. Ale z drugiej strony, jak źle to wyczuję, to po prostu z tego spadam. Dobra, spróbuję trochę dłużej tu spację wcisnąć. Okej, nie jest tak źle, jak myślałem. Także spoko. Um, dobra. Kolejna. Kolejny level. Przeszejszędnięty. Dobra, warto z tego, co widzę, tutaj biegać. Bo dzięki temu możemy zdecydowanie dalej skakać. <laughs> O, dobra, trochę się przeliczyłem. To jest moja kolejna <laughs> ulubiona gra. Już teraz jestem w stanie to stwierdzić. Kiedyś była taka gra flashowa, nie wiem, czy kojarzycie, czy nie bardzo. Nazywa się po prostu N. I się wcielaliśmy tam w takiego nin... O! W replayu miałem kilka swoich postaci, więc mogę śledzić, które moja... Które moje... Aha. Które moje techniki były słuszne, a które niekoniecznie. No i w tejże grze N... Może kiedyś w sumie wrzucę jakąś taką krótką recenzję na kanał. O, patrzcie, teraz dwóch mnie biegnie. Czy jest na pewno... Aha, tak, to są... To jestem ja. Wcieliliśmy się tam w ninja. I musieliśmy przechodzić podobne tak naprawdę poziomy. Z tym, że tutaj to jest tak naprawdę na dużo wyższym poziomie. Um, chociaż, szczerze mówiąc, tamta gra też dostarczała po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zabawy. Co było... Wow, jakieś piekło. Co było też ciekawe, to tam było... O, damn it. Było mnóstwo poziomów stworzonych przez graczy, przez co... Ech. Dobra, muszę się wczuć w tą postać, bo trochę mi sterowanie tutaj zaczyna wkurzać. I przez to, że było tam tyle poziomów, what the fuck, nie można było naprawdę narzekać na nudę. Bo po, po prostu każdego dnia można było sobie załadować kolejny level, który powstawał na bieżąco. No, dawaj Super Meat Boy. O nie. Naprawdę sterowanie w każdej grze jest troszeczkę inne, mimo że klawisze i tak dalej jest, są podobne.
Na przykład w powietrzu zawraca krócej, mniej, spacja jest mniej, bo bardziej czuła. Jak tutaj teraz spadam w tą przepaść, to tylko dlatego, bo coś jest... Jestem po prostu nieprzyzwyczajony do sterowania. O, na przykład teraz spadłem, bo wcisnąłem za wcześnie albo za późno spację, teraz spadłem, bo jej nie przytrzymałem. A teraz spadłem, bo nie wiem. O, fuck. S K K F, czemu tak lamisz? Ciekawe, ile teraz tych moich replay... Nie! Będzie. No już będę <laughs> tak wysoko. Hmm. Dobra, to jest kolejna gier z tych frustrujących. Czyli widzę, że tutaj znowu się będę zadręczał potwornymi poziomami, które przygotował na nas twórca. Niech się... No mój Boże. Dobra, planuję to jeszcze teraz przejść w tym odcinku. Mam nadzieję, że się uda. Nie! Dobra, w końcu. Oh. Patrzcie, tych replay jest. <laughs> Genialne. Oj, to jest naprawdę świetne. Shift, zapiszę sobie. Nie wiem, czy zapisałem, czy nie. <laughs> Ale patrzcie, ile tego jest. Dobra, jedziemy dalej. <laughs> Już mnie zaczyna to denerwować, ale spoko, jest fajne. Uwaga, hop, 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 hop. Dobra, to było banalne. O, tam przeoczyłem jakiś portal. Z tego, co widzę. Dobra, jeszcze chwilę sobie pogramy. Też tego <laughs> nie chcę za, za długiego nagrywać, bo to też ma być taka bardziej zajawka. Chcę wybadać tutaj waszą opinię, co tym myślicie, niż produkować jakąś taką całą serię. Dobra, zobaczymy, czy sobie z tym mi się uda poradzić. A widzę, że chyba tak. Ostrze. Płodzie, <laughs> przestań mi kraść dziewczynę. To jedyna dziewczyna, jaką miałem w życiu, a ty mi ją zabierasz. Wow. To było niesympatyczne.
Ła! Dobra, przejdziemy jeszcze sobie to i na tym zakończymy póki co. <laughs> Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Oho. Dobra, tam trzeba jakoś to sprytniej zrobić. Aha, to jest w tysiąc osiemdziesiąt p. Nagrywam... No, jakiś lag mam. Dobra, już. E, nagrywam to na pełnym ekranie, także jeżeli macie w miarę dobre łącze, możecie to sobie bez problemu włączyć na pełny ekran i delektować się tym widokiem, który posiadam ja, czyli rozdzielczością tysiąc dziewięćset dwadzieścia na... na tysiąc... O Boże. Dobra, nieważne, rozdzielczością tysiąc osiemdziesiąt p. Rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p to tysiąc dziewięćset na tysiąc sto... tysiąc osiemdziesiąt, o, tysiąc dziewięćset na tysiąc osiemdziesiąt. Dobra, tutaj skończymy. Ja jestem skkf, a to był Super Meat Boy. Mam nadzieję, że wam się chociaż troszeczkę podobało. Jeżeli tak, to widzimy się już niedługo.
Super Meat Boy!
Super Meat Boy. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Do kolejnych odcinków, do zobaczenia. Cześć!